Cześć, teraz Vinyl, nieobiektywnie o muzyce. Dzisiaj przenosimy się roku, do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego, do Stanów Zjednoczonych, Teksas, Houston i mamy pierwszą płytę zespołu, który właśnie stamtąd pochodzi, zespół Z Z Top, pierwszy album. Zespół ten powstał parę lat wcześniej, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. No i od samego początku jego muzyka to połączenie kilku stylów muzycznych. Rocka z południa Stanów Zjednoczonych, hard rocka, blues rocka, no i, taką, i takiego groteskowego stylu w rocku, jeżeli chodzi o e, imidż sceniczny, jeżeli chodzi o e, zachowanie na scenie. Te wszystkie elementy stanowią o sile i o wartości zespołu Z Z Top. Ten zespół pobił kilka rekordów. Przede wszystkim ten jeden, bo od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy to zmarł jeden z członków zespołu, Dusty Hill, basista, klawiszowiec i, i wokalista zespołu, ten zespół miał stały skład, bo oprócz niego jeszcze był Billy Gibbons, który, znaczy jest Billy Gibbons, który gra na gitarze, na harmonijce i również śpiewa, oraz Frank Beard, perkusista, który niezmiennie, niezmiennie za sterami perkusji był czy jest przez te wszystkie lata. To jest jedna cecha charakterystyczna, charakterystyczna zespołu. Druga to imidż sceniczny, który, który stworzył się latami, natomiast ukształtował się na początku lat osiemdziesiątych. To koszule takie szerokie, golfowe kapelusze, okulary przeciwsłoneczne, workowate spodnie, no i oczywiście charakterystyczne długie brody e, gitarzystów, które, e, które właśnie z, w, są tak charakterystyczne, że do tej pory, e, do tej pory zespół przede wszystkim pamiętamy e, właśnie e, dzięki tym brodom, no i dzięki temu groteskowego, groteskowemu, charakterystycznemu stylowi. Ten styl można zobaczyć w filmie Powrót do przyszłości trzy. Tam właśnie zespół nie musiał się w ogóle charakteryzować po to, żeby wystąpić w filmie, a wystąpił jako kapela grająca na jakimś takim e, pikniku gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych. No i bardzo, bardzo dobrze im to wyszło. Jest to taka scena kultowa dla tego zespołu, dla filmu i w ogóle bardzo często się o tym wspomina i wspominam też e, i ja. E, co jeszcze? Bardzo w, bardzo dobra passa zespołu w latach osiemdziesiątych. Natomiast zespół, zapomina się, że zespół grał w latach siedemdziesiątych i całkiem mu to dobrze wychodziło, bo płyta w siedemdziesiątym pierwszym roku miała wielu konkurentów. Może to nie była płyta, która zrewolucjonizowała świat, bo nie wyszła poza jakieś tam niewielkie grono słuchaczy, ale porównując ją dzisiaj z takimi płytami, które były, z tymi wielkimi płytami, które zostały wydane w roku siedemdziesiątym pierwszym, między innymi płyty Black Sabbath czy, czy, czy Led Zeppelin, to może Deep Purple, te, jeżeli chodzi o te takie najważniejsze zespoły rockowe, heavy metalowe, heavy rockowe, jak zwał, tak zwał, Z Z Top całkiem dobrze się prezentuje. Co jeszcze? Warto by jeszcze z, mm, wspomnieć o, o stylu muzycznym, który jest połączeniem takich trzech elementów, może nawet czterech. Po pierwsze ten groteskowy styl e, sceniczny, który jest bardzo charakterystyczny i też trochę wpływa na, na muzykę. To jeszcze trzy style e, rockowe. Rock z południa, z południa Stanów Zjednoczonych to jest bardzo, bardzo interesujący rodzaj muzyki, ale w połączeniu z, z połączeniu z blues rockiem, no i, no i tam jeszcze te elementy, które są związane z hard rockiem, czyli takim cięższym brzmieniem, bo od samego początku zespół, e, zespół to charakterystyczne, szybkie, gitarowe riffy, które, e, które są właśnie tą marką e, zespołu, dzięki którym też ten zespół jest rozpoznawany właściwie od prawie pierwszych nut zagranych przez, przez zespół. Płyta od razu stała się wizytówką zespołu dla mnie, dlatego że na tej pierwszej płycie zespół już wykrystalizował swój charakterystyczny styl i właściwie był już całkiem dojrzałym zespołem. Po pierwszych zmianach personalnych przez pierwsze dwa lata ta płyta została, no, no jest płytą kompletną. Słychać, że jest to płyta z lat siedemdziesiątych, słychać, że jest stareńka, bo, bo metody nagrywania w, w tamtych czasach były odmienne niż w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych, ale ma to swój urok.
Płyta została nagrana w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, tak jak mówiłem, w studio Robin Hood Studios w, w, w Teksasie, w mieście Tyler. Jest bardzo krótka, ma trzydzieści pięć minut tylko. To jest dziesięć utworów, po pięć na każdej stronie i każdy utwór to jest taka perełka. Są zmiany nastroju, są ballady, są cięższe kawałki, są krótsze i dłuższe utwory i to wszystko daje taką mieszankę, którą dobrze słucha się od samego początku do samego końca i właściwie płytę można słuchać jako jedno wielkie spotkanie z muzyką amerykańskiego rocka z lat siedemdziesiątych, dlatego że te trzydzieści pięć minut słuchania płyty to, to nie jest dużo i, i możemy pokusić się o to, żeby przesłuchać tą płytę od początku do końca przy dobrym trunku, oczywiście amerykańskim, ewentualnie jakąś kawkę do tego i myślę, że byłoby to, byłoby to wskazane, taki, zrobić sobie taki klimat. Oczywiście, jeżeli ktoś e, ma inne metody uprzyjemniania sobie słuchania muzyki, to polecam, a generalnie polecam się e, odstresować i muzyka ta spowoduje, że przeniesiemy się w czasie i przestrzeni. W czasie do roku siedemdziesiątego, do początku lat siedemdziesiątych, w przestrzeni do e, szerokich e, równin czy tam krajobrazów e, Teksasu w Stanach Zjednoczonych i na pewno jest tam zdecydowanie, zdecydowanie ciepło. Patrząc się na okładkę płyty, nie jest ona jakaś tam rewelac-, rewelacyjna i bardzo charakterystyczna, natomiast ma swój urok, bo na, na okładce mamy, mamy gitarę, która <laughs> jest właśnie tym znakiem rozpoznawczym zespołu. No i w bardzo ładnym font, bardzo ładna czcionka, która opisuje, opisuje ten, tą płytę, czyli pierwszy album zespołu Z Z Top. Na, drug-, na drugiej stronie mamy, mamy członków zespołu, którzy są, którzy są namalowani i oni nie wyglądają tak jak w latach osiemdziesiątych, bo, no bo wtedy jeszcze ten styl muzyczny grotesk i ta groteskowość, jeżeli chodzi o ubiór, nie za bardzo jeszcze się wytworzyła. Zupełnie inaczej wyglądają i pewnie gdyby nie muzyka, nie poznalibyśmy członków zespołu, że to jest właśnie ten, ten, ten zespół. Ale są już pewne cechy charakterystyczne, które w latach osiemdziesiątych będą charakteryzować ten, ten zespół, bo we wkładce do tej płyty Mamy tutaj różne, w różnych pozach, w różnych sytuacjach członków zespołu i w jed-, na jednym zdjęciu mamy, mamy członków zespołu, którzy wsiadają do samochodu. Samochód to taki amerykański, e, przerobiony, e, jest e, odnowiony, przerobiony, zmodyfikowany. Jest to też taka cecha charakterystyczna zespołu. Można popatrzeć sobie na przykład na płytę tą najważniejszą chyba dla zespołu, najsłynniejszą, Eliminator. To jest płyta, która jest, została na początku lat osiemdziesiątych zrobiona i tutaj oprócz tego już loga zespołu, które pamiętamy i jest bardziej rozpoznawalne niż te pierwsze, pierwsze logo zespołu, czy, czy, czy pierwsze, no powiedzmy pierwsze logo zespołu. Tutaj właśnie nawet samochód jest na, na okładce. No i myślę, że patrząc się na, na raz na okładkę, potem słuchając muzyki, jest to taka, taki wstęp do tego, co zespół prezentuje w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, no i przez kolejne, kolejne lata, chociaż tak jak wspominałem, te lata osiemdziesiąte są pasmem największych sukcesów i wtedy zespół był na, na, w czołówce, na, na absolutnym topie tych wszystkich e, swoich dokonań. Wszedł do Ligi Światowej. Dzisiaj jest e, e, cały czas bardzo znanym zespołem, a w latach siedemdziesiątych powoli, powoli budował swoją karierę i myślę, że, e, i myślę, że ta płyta e, e, oprócz tego, że, że jest płytą spójną, w pełni dojrzałą, to jeszcze jest jednym ważnym, jest jeszcze jednym ważnym elementem. Powinna stać na półce z tymi największymi dokonaniami rockowego świata. Myślę, że na równi z zespołem, z płytami zespołu Black Sabbath, Deep Purple, może Deep Purple mniej, ale Led Zeppelin, takiego hard rockowego grania, które, które wtedy wytworzyły się i zespół Z Z Top jest jednym z prekursorów takiego grania, mimo tego, że, mimo tego, że ten styl jest bardzo charakterystyczny dla Stanów Zjednoczonych, to te elementy hard rocka tam, hard rocka tam dominują i, i dodają takiego smaczku, są takim, taką przyprawą, która powoduje, że płyta wyróżnia się spośród, pośród innych southern rockowych czy, czy blues rockowych, blues, rocko, blues, blues rockowych kapel. No i Dla mnie Z Z Top to jest marka sama w sobie. Bardzo mile wraca mi się do tych wszystkich płyt, a szczególną właśnie, e, szczególny sentyment mam do tej płyty i przez wiele, wiele lat, e, miałem tylko i wyłącznie wersję, e, C D, która dopiero została zro-, mm, po raz pierwszy, mm, wydana w roku bodajże tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Ja mam właśnie taką, e, z tego czasu, z osiemdziesiątego siódmego roku tą wersję C D. Natomiast zawsze marzyłem o tym, żeby mieć w dobrej jakości płytę, e, płytę winylową. To mam taką, taką płytę, która jest, e, w-, ponownie wydana w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym w Niemczech. Mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości będę posiadaczem wersji amerykańskiej, natomiast ta, e, niemiecka brzmi całkiem dobrze, całkiem dobrze jest wydana i myślę, że to jest zaczątek poszukiwań tego lepszego, największego wydania, a tak na razie cieszę się tym wydaniem niemieckim i jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego, że moja kolekcja płyt zespołu Z Z Top, e, powiększyła się dzięki poszukiwaniom na giełdzie płytowej, e, w Gliwicach o właśnie ten egzemplarz, bo nie mieć pierwszej płyty na winylu tego zespołu to właściwie to jest tak jakby nie mieć w ogóle niczego z tego zespołu. A tak to pierwsza płyta, najważniejsza płyta już jest, a teraz powoli, powoli uzupełniam kolekcję o kolejne tytuły i zapraszam do przypomnienia sobie płyty, e, pierwszej Z Z Top. E, naprawdę nie będziecie zawiedzeni. Myślę, że należałoby teraz powiedzieć tylko jedno. Zapraszam do słuchania. Bardzo mi było miło. Cześć. Do zobaczenia w następnym odcinku.